Cześć, ja jestem Aneta, a to jest kanał Prima Materia, na którym mówię o magii i o alchemii. Dziś mamy dziewiętnasty dzień Vlogmasa. Zaczynamy! Założyłam na siebie te rzeczy, które sobie wczoraj przerobiłam. Jestem bardzo zadowolona, dlatego że tak, w tej spódniczce już przestałam chodzić, bo była, tak była do kolan i to nie wyglądało zbyt dobrze na mnie. W tym przestałam chodzić, bo te diamenciki, no to było aż za dużo kiczu jak na mnie i one też odpadały, także wiadomo. A teraz patrzcie, no fajnie to wygląda, mi się to podoba. Ja Wam powiem, że nie wiem, jakim cudem jesteśmy już na dniu dziewiętnastym, jakim cudem w ogóle udaje mi się codziennie kręcić, ale stwierdziłam, że po prostu wszechświat tak chciał, źródło tak chciało, bo inaczej naprawdę ja, kiedy się tego podjęłam, tego vlogmasowania, julmasowania, to ja sobie pomyślałam, że ja jestem po prostu szalona. Wiecie co, ktoś tutaj zaproponował, zresztą no, bardzo dobry, genialny pomysł, żeby założyć jakąś grupę na przykład na Facebooku, tak żebyśmy mogli razem sobie coś tam wstawiać, posty, komentować i tak dalej. I to jest oczywiście genialny pomysł. Ale powiem Wam tak, że żeby to musia- się mogło stać, ja bym musiała zatrudnić, ja już od jakiegoś czasu mówię, że ja powinnam zatrudnić co najmniej dwie osoby do rzeczy, które robię, bo wiadomo, Prima Materia to jest jedna rzecz, którą ja wszystko w niej robię tak naprawdę. No plus jeszcze rzeczy, które wiadomo, że nie pokazuję w internecie. Mówię, już się do mnie zgłaszały i firmy, i osoby, które chciałyby manegować, menagować Prima Materia jako biznes, ale problem jest taki, że ja mam olbrzymie problemy z zaufaniem ludziom. I ktoś by mógł powiedzieć, a bo to pewnie jakiś jest twój cień, coś do przepracowania. Nie, po prostu wiesz co, jak włożysz rękę do wrzątku pięć razy i pięć razy e, masz oparzenie <laughs> trzeciego stopnia, to wiesz, że się nie wkłada ręki do wrzątku. Także e, wam powiem, moje problemy z zaufaniem ludziom nawet nie wynikają z jakichś moich uprzedzeń, czy jakichś tam przeżyć, mówię, z dzieciństwa, tak jak ludzie szukają w dzieciństwie, co po prostu z doświadczenia już w życiu dorosłym. I ktoś by mógł powiedzieć, że jestem control freakem, na pewno na pewnym poziomie tak jest, ale mówię, jak na czymś mi zależy, to mi na czymś zależy i chciałabym, żeby to było zrobione tak jak, tak jak powinno być zrobione, a nie na odwal. Ale wiecie, o co chodzi? Tak, tak jak wczoraj mówiliśmy, potrzebujesz tej grupy ludzi, samemu nie dojdziesz tak daleko, jakbyś doszedł z innymi ludźmi. Mówię, każdy jest lepszy w czymś innym i na przykład takie zaufanie jeśli odpowiedniej osobie jest bardzo potrzebne, dlatego że wtedy jesteś w stanie dużo dalej iść ze swoim pomysłem, jakąś kreacją czy tam biznesem i jesteś dużo mniej zmęczony. <laughs> Chyba że powinnam przyjąć zasadę dawnych, nie wiem, czy mogę to słowo użyć, dyktatorów.
Ufaj, ale sprawdzaj. Ale to jest paranoja, wam powiem. To jest paranoja, żeby człowiek nie mógł się wyluzować tak naprawdę, tak zaufać ludziom, że jakim cudem my w ogóle od gadania o grupie doszliśmy do dyktatorów. Człowiek się naczytał pięćdziesiąt praw władzy, czterdzieści, nie, to co tam było, czterdzieści osiem praw władzy. No i takie są tego efekty. Dlaczego tak jest, myślę jeszcze, znaczy z mojej strony, ten brak zaufania i to mówię, że jestem tak zawiedziona, e, pewnymi sytuacjami, osobami, no to jest dlatego, że ja po prostu bardzo emocjonalnie podchodzę do moich projektów, dlatego, że ja tak, wiecie, ja nie mam dzieci. Ktoś się właśnie pytał, czy bym chciała mieć dzieci. Chciałabym mieć dzieci, ale prawdopodobnie się nie ułoży tak, żeby, <coughs> żeby się pojawiło dziecko, to wiecie, dużo, dużo warunków musi być spełnionych. No i nie mam dzieci, no i tak jak wiecie w tym filmie Seksmisja, no to co bym, ten mój instynkt macierzyński pakuje w moje projekty, w moje biznesy i dlatego mam takie podejście emocjonalne. A właśnie do biznesów i projektów najlepiej jest mieć podejście, używać tej swojej męskiej energii, logiki, takiego myślenia, wiecie, projekt za projekt i projekt i projekt, a nie o, ta osoba mnie zawiodła, teraz mam złamane serce. Zakręcimy sobie dzisiaj końcówki, będę robić odrosty w ogóle. Nie wiem, czy się jeszcze na vlogmasy, julmasy moje robienie odrostów się załapie, dlatego że wiecie, ja teraz już nie mieszkam w Londynie. Tutaj nie ufam tym fryzjerom, będę robić sama. Bardziej sobie widzicie? <laughs> Chciałam powiedzieć, że fryzjerom też nie ufam. Ale ja mówię, to wszy-, to nie jest bezpodstawne, to nie jest tak, że ja czegoś nie doświadczyłam i nie ufam, bo, bo nie ufam. To jest po prostu doświadczyłam o jeden raz za dużo, dlatego nie ufam. Ale teraz takie wejdzie, wiecie, myślenie alchemiczne. Jeśli nie ufam ludziom, to może wynika to z tego, że ja podświadomie nie ufam sobie. Ale wiecie co, co ja mam sobie ufać czy nie ufać? Ja mówię, ja jestem swoimi poczynaniami i swoimi decyzjami zawsze zaskoczona, ale to ma swoje bardzo dobre strony. Dlatego, że słuchajcie, to teraz będzie lekcja z grupy okultystycznej, ale nie tylko, to też jest lekcja właśnie z czterdziestu ośmiu praw władzy. Nigdy nie pozwalaj swojej prawej ręce wiedzieć, co robi lewa ręka. To chyba właśnie tak jest zapisane, tak się chyba dokładnie to prawo nazywa. Dzięki temu, że ja sama nie wiem, jaką decyzję podejmę, bo zazwyczaj jest to tak, że robię decyzję na ostatnią chwilę i no po-, po-, potem idziemy, zobaczymy, co wy-, co będzie. Nikt nie jest w stanie na mnie zrobić, nie wiem, postawić kart czy coś, dlatego że karty pokazują energię w tym momencie. A powiedzmy w tym momencie to ja nie wiem. Szczerze mówię sama przed sobą, że na przykład nie wiem, co dalej.
Bo to nie jest tak, że ja robię jakiś planer czy coś. Moje planery nie, nie spełniają w ogóle żadnej funkcji u mnie w domu. I dzięki temu, że sam siebie zaskakujesz, nikt nie jest przewidzieć, nie jest w stanie przewidzieć twojego kolejnego kroku. To jest bardzo użyteczna cecha. To jest może takie, wiecie, ma swoje wady, ale ogólnie ma bardzo dużo plusów. Ej, w ogóle wyszło, jaką jestem ignorantką. Dowiedziałam się z TikToka, to właśnie z TikToka zazwyczaj się takich rzeczy dowiaduję i w tym jest dobra tamta platforma. Słuchajcie, ja zawsze jak jakieś jem nowe jedzenie, zawsze się staram sprawdzić w internecie, w jaki sposób się to je, po to, żeby po pierwsze uszanować kulturę, a po drugie uważam, że jak się je w sposób, jak ci ludzie, którzy to wymyślili, no to najlepiej można docenić smak tej potrawy. I taką moją ulubioną kuchnią na ten moment jest kuchnia koreańska. I oczywiście z koreańską kuchnią, no pierwsze co myślimy zazwyczaj jest to ten bibimbap. Uwielbiam zresztą z tofu, po prostu cudowna rzecz. I wyobraźcie sobie, ja tak długo jadłam tę potrawę, byłam pewna, że się ją je pałeczkami. A tak mi było niewygodnie oczywiście, ale mówię, no tak tradycyjnie jeść. Się dowiedziałam, że to się łyżką je. Wiecie co, jak to jest możliwe? Ugryzł mnie komar w czoło. Jest grudzień, jest zimno. On musiał gdzieś tutaj przehibernować, słuchajcie, i w nocy wyjść i stwierdzić, haha, to jest ten moment, że ja ugryzę. Jak to jest w ogóle możliwe? Okazuje się, że na święta będziemy mieli więcej osób, niż się spodziewaliśmy, więc potrzebujemy drugiej lodówki, żeby pomieścić całe jedzenie. No więc jedziemy po lodówkę. W tym siedzę to wyglądam, jakbym nie miała <laughs> szyi z jakiejś przyczyny. Nieważne. Odliczamy teraz do tego dwudziestego pierwszego grudnia, czyli przesilenia zimowego. dwudziestego pierwszego grudnia, najkrótszy dzień w roku i najdłuższa noc w roku. Później słońce zatrzymuje się na trzy dni, no i później następuje tak jak, jakby narodzenie słońca, odrodzenie słońca. W różnych kulturach się różnie na to mówiło. Zwróćcie uwagę na te trzy dni, kiedy słońce zamiera w bezruchu, tak jakby trzy dni śmierci, a później odrodzenie. Znamy to, prawda? Jak możemy celebrować ten czas? To jest fajne i, i może tak historycznie niezbyt fajne. To, że nieważne tak naprawdę w jakiej kulturze się tu, czy religii urodziliśmy na mm, półkuli północnej, to tak naprawdę każdy z nas zna jakieś tam zwyczaje, które są wspólne dla Yule, dla Bożego Narodzenia i ogólnie dla przesilenia zimowego. Co my możemy zrobić? Na przykład możemy zrobić wieniec świąteczny. To jest bardziej popularne w Wielkiej Brytanii i w Stanach, ale jak najbardziej wydaje mi się, że się przyjmuje i teraz i w innych krajach. Ja już swój wieniec zrobiłam. O, już chyba na samym początku Vlogmasa robiłam mój wieniec taki z owocami granatu.
I dlaczego wieniec? Oczywiście wieniec symbolizuje i koło roku, i to cykliczność, że coś się kończy, coś się zaczyna. Zwróćcie uwagę, że też wygląda trochę jak uroboros. To jest taki symbol, że wszystko, co umrze, musi się odrodzić. Również można ozdobić swój altar, jakieś miejsce mocy, czy po prostu dom, w zależności jak wy, jak wy w ogóle to robicie. Takimi symbolami słońca, ponieważ mówimy tu o tym przyjściu słońca, odrodzeniu słońca. Mogą to być cytrusy, różne pomarańcze, orzechy włoskie. Zauważcie, że orzechy włoskie często są takim też symbolem świąt, zawsze w sklepach na święta są. Czasem ludzie je malują na złoto również. Też jałowiec, jemioła oczywiście. Używane oj podczas Saturnaliów i druido, druidzi jej używali. Na całej półkuli północnej to było. Na przykład jest taka fajna rzecz, którą można zrobić, bo mamy nów, nów dwudziestego trzeciego księżyca, ostatni nów tego roku i te odrodzenie słońca, czyli i tu mamy początek, i tu mamy początek. Fajną rzeczą jest na przykład zasadzenie sobie w doniczkach albo cebulek jakichś roślin, albo jakieś y, nasionka. Zobaczcie sobie w internecie, co w tym momencie można sadzić, co Wam się przyjmie. Z taką intencją, że to będzie tak rosło, tak właśnie jak te moje marzenie, to coś nowego, co chcę zacząć, bo pamiętamy, że nów to są nowe początki. Tak samo przesilenie zimowe to są również nowe początki. Również te sprzątanie świąteczne, co to za czasów dzieciaka, to było takie nieprzyjemne, bo oczywiście się w domu mówiło, że trzeba okna dla Jezuska <laughs> umyć. Ale Wam powiem, ja od czasów Pandziamendi, ja już to wspominałam niejednokrotnie, sprzątanie, słuchajcie, to jest dla mnie jeden z takich, no wręcz rytuałów, słuchajcie, dlatego że wymiatasz to, co już jest niepotrzebne, wy, albo naprawiasz to, co jest zepsute, bo wiadomo, że jak sprzątasz, to zobaczysz coś tam, to naprawisz, robisz miejsce dla tego nowego. Pamiętajmy, że jak przychodzi coś nowego, no to musimy na to zrobić miejsce w życiu. Nie możesz zacząć czegoś nowego, nie możesz zacząć nowej pracy w momencie, kiedy pracujesz na pełen etat w starej pracy. Wiesz, o co chodzi. Tak samo to działa z każdą jedną rzeczą. Nie możesz wejść w nowy związek, kiedy jesteś w starym. No chyba że lubisz zdradzać, no a to już jest inna para kaloszy. Też bardzo ciekawe, że został wprowadzany taki właśnie wprowadzony zwyczaj dawania sobie podarków podczas świąt i to się już zaczęło no za czasów Saturnaliów na pewno, jak nie wcześniej. Moje dane są takie, że od czasów Saturnaliów, ale mogło być wcześniej jak najbardziej. Dlatego, że mamy nowy początek, chcemy go dobrze zacząć, do mocno w to wejść. Ja o tym mówiłam już w tamtym filmie, co mówiłam o historii Bożego Narodzenia. Pamiętamy prawo rytmu, czyli to wahadło. Kiedy dajesz od siebie, na pewno coś otrzymasz. No niekoniecznie od tej osoby, ale z innej strony. Oczywiście nie dajemy tych podarków z taką myślą, że a, na pewno mi się zwróci, nie? Tak jak wesele musi się <laughs> zwrócić.
Ale, ale daje, ale po prostu no tak działa, energia tak działa, że jeśli dajesz coś od siebie, to tobie się to musi zwrócić. A przede wszystkim należy pamiętać, oprócz tych rzeczy, które robimy, że to powin-, to powinna być celebracja. To powinno być cieszenie się, docenienie tego roku, który minął, te rzeczy, które zrobiliśmy, docenić to, co zrobiliśmy dla siebie, dla innych, co inni dla nas zrobili. Tak, naciskam na to słowo celebracja, bo ja znam siebie, znam inne osoby w moim otoczeniu, że to jest tak, że człowiek się ciśnie do ostatniego momentu. Nawet same te przygotowania do celebracji świąt, niezależnie od tego, które święta kto świętuje, zazwyczaj to jest olbrzymi wysiłek, gotowanie, sprzątanie, a to ci mają przyjechać, tamtych trzeba zaprosić, te podarki kupić i tak dalej. Pamiętajmy, że przede wszystkim chodzi o to, jak my się czujemy. Ja Wam powiem, można się naprawdę na-, nabawić się garba od roboty i będą nieudane święta. Bo znaczenie mają ludzie, którymi się otaczamy. Jesteś z odpowiednimi ludźmi, to choćbyście mieli ten barszcz z kartonu, choć barszcz z kartonu jest dobry, jest dobry, <laughs> ale tak mówię, barszcz z kartonu, uszka z zamrażarki yy, i wiecie, puścicie sobie Kevina po prostu i tylko posiedzicie i się pośmiejecie. I to mogą być najpiękniejsze święta, niekoniecznie te, kiedy wszystko było przygotowane top of the top. W ogóle jestem w szoku, jak te tematy do mnie przychodzą i jak one się łączą. Zobaczcie, wczoraj mówiłam o tym znalezieniu swojego stada. Wiecie co, ja na dziś już będę kończyć, dlatego że jestem w takim nastroju, zauważyłam, bardzo takim patrzącym wewnątrz. I oczywiście, kiedy każdy z nas bywa w takim nastroju, i Wam powiem, kiedy macie właśnie taki nastrój, że macie wrażenie, że tak się żalicie ludziom, że wspominacie pewne momenty, to jest moment, kiedy warto zacząć pisać u siebie w pamiętniku, zrobić pewnego rodzaju pracę z cieniem, zobaczyć, co nas tak naprawdę boli, dlaczego jesteśmy może marudni, dlaczego się żalimy. To jest moment, kiedy czujemy więcej. Z tego trzeba wykorzystać, słuchajcie, sto procent, bo w dzisiejszym świecie, który cały czas nas bombarduje różnymi jakimiś pomysłami, różnymi nowymi rzeczami, aby tylko, abyśmy tylko nie wejrzeli w siebie, ten moment, kiedy naturalnie czujesz, że patrzysz w siebie, widzisz siebie, tak jak w awa-, w Awatarze było I see you, widzę cię i wtedy ty widzisz siebie, to jest magiczny moment, to z tego trzeba korzystać. Ja dlatego kończę. Ja w tym momencie muszę się zająć w takim razie moim wne-, wen-, we-, wewnę-, wewnętrzem. <laughs> wewnętrzem. Dziękuję Wam za dzisiejszy czas. No i trzymajcie się, do jutra, pa!
Właśnie montujemy z Łuskiem materiał dla Was. Serdecznie Was pozdrawiamy.
Muszę pilnować ciotkę.